A to zaraz, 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 zaraz.
Koronka do miłosierdzia.
Koronka do miłosierdzia Bożego.
Cześć, Jacek z Pizzerii Jolanta.
Cześć, tutaj Dawid.
Jest z nami ponownie Dawid. Dawid jeszcze nie skończył wakacji, ale zaraz się skończą.
Nie. Bardzo szybko, w ciągu godziny.
Dawid podchodził do pizzy Wyzwanie.
Tak.
Tam się nie udało dokończyć, ale było fajnie.
Nie, ale było fajnie.
Tak, tutaj był potencjał. Można powiedzieć, że Dawida weryfikacją do petardki, o proszę bardzo, oto petardka. Dawida weryfikacją do petardki było właśnie wyzwanie.
Oj.
I teraz wszystko już wiesz. Widziałeś na filmikach już nie raz.
Tak.
Tak, ja się już nie będę powtarzał.
Też widziałem pozamiatanych ludzi po tym.
Tak. Jestem cały czas, jakbyś potrzebował. Masz na razie wodę. Słuchajcie, jest tak zmrożona woda, że to aż jest lód.
Coś co innego. I gazowana.
Tak, i gazowana. Cokolwiek będziesz chciał, to ci przyniosę. Na przykład rękawiczki.
Poproszę bardzo.
Tak, jedną, dwie.
I jedną. I chusteczek do wycierania.
I chusteczki.
Tak.
Dobra, ja lecę.
Nie, koszyk.
Sprawdź sobie, jaka temperatura jest. Usiądź sobie wygodnie na środku.
Dobra.
Okej.
Ale taka...
Ręczniki, ręczniki, rękawiczka.
Sobie uszykuję. Ale chyba tak...
Lewa czy prawa rękawiczka?
A to zależy, kto czym je. Uwaga, bo
Ale nie, rękawiczka lewa czy prawa?
A, nie, ta jest uniwersalna. <laughs>
Ale na przykład taka też moja rada, jak na przyszłość albo ten, to z tego wiaderka naklejkę zerwać, żeby
No to ty jest tyłem.
przeciwnicy nie mieli ten problemów, że czy do tej firmy, czy do tej firmy się zwraca.
A nie, spokojnie, jest do tyłu.
Ale dobrze powiedziane.
No bo...
Ja lubię beczynki.
Ja się swoich składników nie wstydzę, nie używam majonezu pomorskiego, bo jest najlepszy.
O.
<laughs>
No.
Dobrze, że nie kielecki.
Dobrze, Dawidzie.
Coś nam też ma.
Dobrze, Dawidzie, jesteś swoim masztem, sterem i kapitanem.
Tak.
O, ale ser.
Ser od serca widzę. To teraz rentę na koniec będę. Skąd ten zapach?
Aż się trzęsie. O, czkawka wjechała. Dzień dobry.
Ten
Ja wiedziałam, że się nie szaleję, że ona nie żyjesz? Okej.
Dawidzie?
O.
Dobrze, że tą stroną.
Przepraszam.
Okej.
Uważaj na rękawiczkę, żebyś nie wytarł sobie przy twarzy. Dawidzie?
O!
Chcesz wyjść?
Musi raczej. Krzesło wezmę.
Ja pasek sobie powiesiłem spodnie. On nawet jak myje zęby, to chodzi.
Ja też, ja lubię tuptać.
Boże, po całej chałupie chodzi.
Ja lubię tuptać, nie? Ja lubię tuptać, okej.
Miseczek chcesz jeszcze tam?
Nie, nie, nie.
O, daj mu te lody.
O, agenda.
O, siostra skarb. Nie, taki.
Które to już twoje lody?
Znaczy, jeden na patyku tylko był do przegryzienia, nie przeszedł przez gardło. Drugiego już byłem w stanie połknąć. Dopiero co go skończyłem przed chwilą. A to już mam nadzieję będą ostatnie, daj Boże. Dobra. I to jest tak. To jest ogień. To jest tak jakby kiedy faceta się kopnie w jaja i jest ta niemoc, nie można oddychać i to jest ten ból i chce się umrzeć, to jest to samo tutaj w gardle, nie? To jest jakby kopnąć w jaja, tylko że uczucie w gardle. To jest niesamowite. To jest taki ogień. No, brak słów. Poparzyć się to jest mało.
No, ale i tak chciałem powiedzieć, że ci ładnie poszło. Fakt faktem i to... Dam ci metalową łyżeczkę, czekaj.
Lepiej. Uff. Ale... Bo zjeść i przeżyć to, to jest to, bo wcisnąć na siebie to da radę. Dzięki wielkie.
Ja mogę tylko doradzać. Ja mogę tylko doradzać i mówić, jak to się powinno jeść, albo jak się powinien człowiek zachowywać, ewentualnie co robić po, ale każdy robi to, co sam uważa. To każdy zna lepiej swój organizm. I tutaj Dawid wcisnął w siebie dosyć szybko, bo to były 3 minuty, z tego co chyba dobrze kojarzę. 3 minuty, wszystkie 4 farsze z tej petardki. Rantów już nie dałeś rady dokończyć.
Nie, a ranty zawsze najlepsze. <laughs>
Tak. A tutaj mówię, przy drugiej minucie miałeś już dosyć mocny kryzys. Ja byłem przekonany, że to już będzie wtedy, ale machał, machał Dawid rękoma, zostawcie mnie!
Tak, bo to jeszcze nie weszło, ale wchodziło.
<laughs> Tak. Tak, machał rękoma, zostawcie mnie, ale w końcu jak cię strzeliło, to wszystko naraz, nie?
Tak, i ciężarówka, i pociąg, i wszystko przejechało mnie naraz dosłownie. A jak zobaczyli, że wstaje, to cofnęło się i powtórzyło. O Jezu.
No naprawdę ogień. No bo wyzwanie zjadłem i był luz, naprawdę. I jeszcze po 3 godzinach zjadłem spaghetti, bo to jest fajnie. I taki szczęśliwy byłem.
Tak.
Kierować nie mogłem przez pół godziny, to fakt, to moja żona kierowała autem. Potem się zamieniliśmy i fajnie, ale to, chociaż już zwróciłem towar, to naprawdę tutaj czuję jakby no...
Pytanie, ile oddałeś towaru? Jeżeli cały, to raczej nie będziesz miał jakichś dużych przygód, ale jeżeli coś zostało w żołądku, będziesz miał jeszcze skurcze. To zawsze powtarzam, te skurcze, one potrafią różnie uderzać, nie?
Nie no, wypiłem wodę, a po wodzie to mówiłem, że mi się zwraca, to chyba całe wypiłem.
No pewnie.
Całe.
Tak, normalnie, dobrze, jak najbardziej, zapraszam. Zaraz wam przygotuję stolik. Zostanie 5 minut i będziemy gotowi.
No ale wypiłem dużo wody, czyli chyba cała poszła z powrotem. Wszystko, bo po wodzie, tak jak mówiłem, ble i w wodzie to się ryby.
Nie no, dobrze, że zwróciłeś, bo było źle, było źle. Ale chciałem powiedzieć, Dawid naprawdę mocny zawodnik. Utrzymał się na własnych nogach, mimo że nie było łatwo.
Tak, a już czułem tutaj naprawdę mrowienie. Tutaj mi doszło na wyzwaniu. A tutaj to mi chyba normalnie wszystkie cebulki zaczęły na nowo odrastać.
A ja sam, jak ja jem petardy, ale mniejsze kawałki takie, to zawsze czuję właśnie włosy, uszy czuję, zęby czuję.
No to naprawdę, jakby mieć takiego kaca, tylko bez bólu głowy. To się słyszy, jak trawa rośnie na kacu, a tutaj to się czuje całe ciało. Wszystko się otwiera na nowe doznania, nie? Jakby teraz spróbować wyzwanie, to by była jakby petarda. Bo mocniejsze. Właśnie ja przyjadę, ale na wyzwanie. Na kolejny sezon.
No dobrze. Jak najbardziej, bardzo będę się cieszył, jak przyjedziesz.
Będę trenował, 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 jeszcze raz trenował. O Jezu, naprawdę dziękuję, bo to jest cudotwórca. Jak ten człowiek do tego doszedł, nie wiem. I ci ludzie, co to zjedli, to naprawdę no... Czapki z głów, nie? Naprawdę, można pocałować w rękę, bo to jest ogień. To jest nie do przeżycia. I dobra jest ta weryfikacja, ta rozmowa przed, że dowiedzieć co...
Znaczy tu fajnie właśnie, że jadłeś wyzwanie, więc wiedziałem już mniej więcej, jak reagujesz. Aczkolwiek reakcja była zupełnie inna. <laughs> Teraz.
Nie, wyzwanie to luz, naprawdę i sobie posiedzieliśmy, wszystko fajnie, do widzenia.
Pogadaliśmy, tak.
Ale to...
A tutaj nie ma nawet kiedy gadać, nie? Człowiek tylko biega.
Jest dobrze, jest spoko. Jak już wszystko zwróciłem, już było fajnie, ale nie mogłem nic przepchnąć. Tutaj dosłownie już miał tamę we Włocławku, nie? To cię zatrzymuje i nie puszcza, nie?
A my, to jest ten sam dzień, w którym Michał pobił rekord wyzwania sezonu drugiego. I zobaczcie, tutaj Michał jeszcze jest z nami, nie?
Jest tutaj ten kocur. Naprawdę.
O, Michał jeszcze jest z nami.
Jeszcze jestem.
Też kończy lody.
To co, zdrówko?
No. Za zdrowie tego właściciela, bo naprawdę to jest człowiek legenda. No. Na to mogą ludzie przyjeżdżać z całej Polski i z Europy. O.
Fajnie, bardzo się cieszę, że się tak skończyło, że już jest w porządku. Bardzo się cieszę, że Michał fajny czas wykręcił. <laughs> Michał też się cieszy, widzę.
A w ogóle bardzo fajnie, że spotkałem, bo tak z 2 dni temu właśnie widziałem filmik z nim i tak, no, spoko czas, nie? A tak patrzę tutaj, o fajnie, nie?
Dobra, my już nie przedłużamy. Fajnie, że opowiedziałeś, jak to mniej więcej u Ciebie wygląda.
Dzięki wielkie.
Dzięki, Dawidzie. To można powiedzieć, zacząłeś u mnie urlop i kończysz u mnie urlop.
Tak.
Dobrze.
Ale to skończony naprawdę w wielkim stylu. Pogratuluję. O.
Zapamiętane będzie, dokładnie, Michale.
To jest lepsze niż komunia i wszystkie imprezy okolicznościowe. Normalnie już tylko lepsze to było chyba mój ślub i wesele, nie?
Właśnie tak czekałem, aż to powiesz, bo już tam z wałkiem czekała żona, nie? Dobra.
Jakby co, to by poszła i kupiła. Spokojnie.
Na razie, cześć.
Na razie, cześć.
Siemano.